Dominikana, Dominikana, Dominikana. Takie hasło często pojawia się na social mediach i często dostajemy od Was zapytania na ten temat. Pytacie również o wykończenie apartamentów. Co dostajemy w cenie? No i tutaj przychodzą od razu na myśl dwie kwestie. Pierwsza kwestia, czyli wykończenie w tak zwanej białej linii, białym montażu. To jest taki standard, który jest w Dominikanie. Co to oznacza? A właśnie to, że dostajemy w pełni wykończoną kuchnię, w pełni wykończoną łazienkę oraz przygotowane mieszkanie do umeblowania. Z płytkami, z szafami wnękowymi, także tak naprawdę zostaje nam do zakupienia łóżko, szafeczki, sztućce czy telewizor. Jest też druga możliwość, ponieważ deweloperzy coraz częściej proponują wykończenie apartamentów pod klucz i wraz z umową, którą od dewelopera dostajecie, otrzymujecie również wykaz mebli, wykaz rzeczy, które znajdą się w apartamencie. To na pewno bardzo dobre rozwiązanie dla osób, które nie potrzebują albo nie chcą wykańczać nieruchomości wedle swoich upodobań. A jeżeli chciałbyś nietypowo wykończyć swój apartament, bardziej w stylu kolonialnym, karaibskim, wystarczy, że skontaktujesz się z nami, a my polecimy Ci sprawdzoną osobę, która zajmie się tym dla Ciebie. Czekolada, rum, cygara, awokado, platanosy, banany, marakuja. To jedne z produktów, które najczęściej kupuje się w Dominikanie, będąc na miejscu. I wy zapewne też zastanawiacie się, ile w ogóle kosztuje życie w Dominikanie. Generalnie rzecz biorąc, życie jest nieco droższe. Trzeba pamiętać, że jest to wyspa, dlatego produkty importowane do Dominikany są droższe. Takie rzeczy jak truskawki, jabłka, czereśnie czy piwo kraftowe jest trudniej dostępne w Dominikanie. Oni tego nie produkują, dlatego też za tego typu rzeczy będziemy musieli zapłacić więcej. Natomiast czekolada, lokalne owoce, rum kosztuje dużo taniej niż Wam się wydaje. Dla przykładu dobra butelka rumu to koszt około 80-100 zł. W Polsce trzeba by było za nią zapłacić powyżej 300. Mówiąc Karaiby, zapewne myślisz, że to kraj drugiego czy trzeciego świata, ludzie żyją w gliniankach i rzucają kamieniami w dinozaury. Nic bardziej mylnego. Deweloperzy w Dominikanie to najczęściej firmy zagraniczne. Kupując nieruchomość w Dominikanie, dostajemy klimat karaibski, czyli bachatę, rum, cygara, czekoladę. Natomiast apartament to standard najczęściej europejski lub amerykański. To właśnie najczęściej Hiszpanie, Włosi, Amerykanie i Kanadyjczycy budują na miejscu.
Dominikana to nie tylko wspaniały kraj do zamieszkania. Nieprzypadkowo znajduje się na trzecim miejscu krajów najlepszych do spędzenia tam emerytury. To jedna z zalet tego kraju. Natomiast drugą zaletą jest atrakcyjna i wysoka stopa zwrotu. Amerykanie, Kanadyjczycy przylatują tam na wakacje. To dwa państwa, które najczęściej wysyłają tam swoich turystów. Dzięki temu apartamenty mają duże obłożenie w ciągu całego roku. Sezon trwa 365 dni w roku. Dominikana to kraj wiecznego lata. Dlatego też nie musimy obawiać się, że apartament będzie pracował tylko 3 czy 4 miesiące w roku. Wręcz przeciwnie. Jak pokazują statystyki Banku Centralnego, obłożenie w regionie Punta Cana czy Bayahibe wyniosło 78 i 76%. Zakładając nawet najgorszy scenariusz, czyli 50% obłożenia w ciągu roku, to naprawdę dobry wynik, bo sami możemy spędzić 2-3 miesiące podczas naszej ponurej zimy właśnie w Dominikanie. Najnowsze dane Banku Centralnego pokazują, że w Dominikanie Airbnb przewyższa ilość wynajętych pokojów niż hotele. A najlepszymi regionami do wynajmu nieruchomości jest Bavaro, Cap Cana i Bayahibe. Szeroko pojęte wybrzeże wschodnie. To właśnie tam co roku przylatuje najwięcej turystów. Około 4-5 milionów, które trafiają na lotnisko w Punta Cana i samochodami, busikami czy taksówkami jadą 20 minut właśnie do Bavaro lub na południe do Bayahibe, gdzie wynajmują apartamenty. Duża ilość słońca, tropikalne wyspy, krystalicznie czysta woda oraz bezchmurne niebo. I tak właśnie jest. Jest to nieco inny niż w przypadku Tajlandii czy Filipin. Przez 365 dni w roku jest tam wieczne lato. Panują tam idealne warunki do życia. 27-28 stopni to średnia temperatura w ciągu roku. Najlepszy czas w Dominikanie zaczyna się od listopada i trwa mniej więcej do kwietnia. Pozostałe miesiące są nieco bardziej wilgotne. Może zdarzyć się deszcz, natomiast nie można tego porównywać do Filipin czy Tajlandii, gdzie ilość opadów jest dużo większa.
Pogoda w Dominikanie jest idealna, <laughs> ale jak się okazuje nie zawsze, tym bardziej w zimę. Pada, uciekamy dzisiaj do kawiarni, nie będziemy mieli pięknego wschodu słońca, będziemy mieli go na pewno jutro. W Dominikanie popadać musi, pogoda jest zmienna, jest cudowna, karaibska, to wszystko jest po to, żeby roślinność się rozwijała różnorodnie, były słodkie owoce, kolory dominikańskie, kolory karaibskie.
Lecąc do Dominikany, na waszym miejscu nie sugerowałbym się prognozami pogody. Przez to, że Dominikana jest wyspą i jest otoczona przez Ocean i Morze Karaibskie. W Dominikanie temperatura jest wysoka, natomiast nie jest gorąco, nie jest upalnie. Na pewno nie można porównać tego do upału, który czasami panuje w Polsce, gdzie tak naprawdę miasto nagrzewa się do wysokich temperatur i nie da się wytrzymać w mieście. Wyobraź sobie, że jesteś szczęśliwym posiadaczem nieruchomości w Dominikanie, ale nagle musisz ją sprzedać. Czy to jest problem? Nie. Jeżeli posiadasz nieruchomość w Dominikanie w strategicznej lokalizacji, gdzie wokół znajduje się niezbędna do życia infrastruktura, to nie będziesz miał problemu ze sprzedażą nieruchomości. Rynek w Dominikanie jest bardzo dynamiczny. Na nieruchomości w dobrej lokalizacji jest zawsze duże zapotrzebowanie. Podatek, który będziesz musiał zapłacić w Dominikanie, będzie od nadwyżki nieruchomości. Dlatego jeżeli zakupiłeś nieruchomość za 150 tysięcy dolarów, a sprzedasz ją za 170, będziesz musiał zapłacić podatek od 20 tysięcy dolarów. W Dominikanie są trzy progi podatkowe. 7600 dolarów to kwota wolna od podatku. Pierwszy próg podatkowy wynosi 15% do kwoty około 11,5 tysiąca dolarów. Kolejny próg to 20% do kwoty prawie 16 tysięcy dolarów. Ostatni próg podatkowy to 25% powyżej kwoty 15 681 dolarów. Dlatego jeżeli nadwyżka od nieruchomości wynosi powyżej 20 tysięcy dolarów, wówczas podatek, który będziemy musieli zapłacić, to 25%.
Dowiedz się, dlaczego Dominikana może być dobrym pomysłem na zakup nieruchomości inwestycyjnej. Obserwuj nasz profil po więcej takich treści. Casa Dominicana. Pomagamy w zakupie nieruchomości.